Yo. Raz, raz.
Wszystkie kurwa wity do góry, tam też!
Raz, raz, raz. Po pierwsze to mnie posłuchaj, czwoku, i obejrzyj mojego live'a na TikToku.
Ej, ej!
Ej, ogólnie patrz, sprawa taka. Tu jest live, ale po chuj przyprowadziłeś brata. Gram spontany, Spartiak, ewidentnie powinieneś być tym wyskrobany. Podejdź do mamy. A nie, nie podejdziesz, bo leży zlepiona w mojej spermie, jest mi przykro, ej. To się głuszy, a tym ci wyczyścimy uszy. O kurwa, czyszczę uszy, robię szkodę. Wykład tam daje profesor Miodek. To się niesie, a Puchatek go rucha w stumilowym lesie.
Pięć.
Mam trochę stylu. Debilu. Yo. Dobra, człowiek, chuj z tym wersem, masz i się na tym kurwo powieś.
Przejście! Spartiak!
Dobra, dobra! To jest tak, cisnę szmatę! Weź se to idź, rób ten chujowy content dla dwunastolatek! Ziomal! Napierdalam tak na słowach! Dokładnie! To jest sprawa! Dam ci różyczkę i mnie kurwo zabawiaj! Proste wersach!
I...
Kiedy gramy, dalej to jest spektakl i to jest tak na wynikach! Masz, powiesisz ciuszki od Patriotika! Ziomuś! I kiedy gram, jadę tak na forum, dokładnie! Kiedy gramy, weź to zluzuj! Trzeba było mi nie czyścić uszu, to jest proste! Gramy sobie na wersach, teraz będę musiał słyszeć twoje dwa wejścia! A!
Pięć.
Dobra.
Bardzo bym nie chciał! I to jest tak, dobra, ja mam wyniki! Takie zdanie ma każdy z publiki! I to jest tak, i to jest przysiad! Ty jesteś tylko halucynacją Krzysia!
Zmieniamy beat! Dwa razy po trzydzieści! Dwa razy po trzydzieści, skupmy się!
Bardzo.
Ja pierdolę.
Co?
Raz, raz.
I, i!
Raz, raz.
Dziękuję, kochana Sandro.
Raz, raz.
Moja gwiazdka z nieba.
Dasz mi różyczkę, Maciek, to było rażące.
Gwiazdko z nieba.
A dziewczynie zamiast...
Jeszcze raz?
Spełnienie moich marzeń.
Spełnienia moich marzeń, daj tego epeta.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. <laughs> To daj mi tego epeta. Dziękuję. Za spełnienie moich marzeń. <laughs>
Dasz mi różyczkę, Maciek, to było rażące. A dziewczynie zamiast różyczki dałeś rzeżączkę. Sprawa taka, dwunastolatki, o, pisze siostra Spartiaka. Cześć, mnie to nie cieszy. Po chuj ta kurwa mi wysyła nudesy.
Akmi, bo jaki ojciec, taki syn, a nie sorry, pojebałem, jego matka to kurwa, czyli jaka matka, taka córka! No i tyle!
O kurwa!
Wypierdalaj, już nie żyjesz! Ej, zaraz będzie po sprawie, zgłoś to do sądu i tak już jesteś kabel.
Przejście!
Albo tudzież śmieciem, załadujemy go na kurwa U S B C.
Przejście, przejście!
Yo, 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 yo! Moja siostra ma dwanaście lat, pisze do tego cwela, bo jest przydupasem Boxdela! Yo, i teraz mordo to sprawdzaj, bo ja ci właśnie dam tu ten punchline.
Yeah.
Po co ona ci wysyła nudesy, to są ruchy, żeby twój fiut przestał być kłapouchy. Proste w wersach i napierdalam i nie mam tu serca. I to jest tak, bądźmy szczerzy. Myślisz, że wygrasz w tą walkę? W co ty wierzysz? Na pętli wiecie, w co on wierzy? W donaty.
Przejście!
Ja też!
Jeszcze po jednym!
Donaty działają!
Czy wy tutaj jesteście?
Ja pierdolę, ale mam kłopoty. Donaty, Spartiaka matka to kurwa dziesięć złotych. dziesięć złotych, a burdel to kurwa jej miejsce roboty. Twoja siora, jego siora klęka mi do wora. Pewnie nie wiecie, że jest zwykłą ścirą. Kiedyś o niej nagrał piosenkę Leroy. Nie czaicie, jesteście za głupi na to, a ty Spartiak jesteś szmatą.
Przejście! Ostatnie wejście!
Yo! <laughs> Moja matka kurwa dziesięć złotych, takie sprawy, a jego matka kurwa zajawy.
Je, je, kurwa mać!
Co? Oni są na to za głupi? Ja mam te pancze! Przecież to powinien być twój target! Daję freestyle, jego target jutro pisze test ośmioklasisty. Mogę to niszczyć, ja mogę właśnie dawać te skillsy i to jest tak, jadę z punchline'ami, wracaj do klatki się kurwa tarzać z baranami.
Pięć.
I to jest chmara! To nie jest koziołek, tylko baran! I to jest tutaj proste. Jadę tu ziomal, to koziołek nie baran, a my wolimy muflona.
Ja, okej. Okay. Radek Milewski wycofuje.
Dogrywka! Dawajcie dogrywkę.
Wycofuje, że musi Filipek wstawać, tu widzę, że jest pretendent. Czy waszym zdaniem do półfinału powinien wejść Koziołek? Czy może jednak zasłużył na to bardziej Spartia? Okej, dobra, chodźmy tu, zróbmy to szybko. Trzy, cztery, Spartak jest w półfinale. Wielkie dzięki, Koziołek.
Słuchaj.